Ehrenbeat.
Szkoła nie była potrzebna do niczego, mamy kasę, mamy forsę dzisiaj tak. Szkoła nie była potrzebna do niczego, mamy kasę, mamy forsę dzisiaj tak. Szkoła nie była potrzebna do niczego, mamy kasę, mamy forsę dzisiaj tak. Szkoła nie była potrzebna do niczego, mamy kasę, mamy forsę dzisiaj tak. Zarabiamy kasę, zarabiamy flity, mamy tutaj bardzo mocno wyjebane. Lata to na głośnikach, mamy tutaj bardzo mocno wyjebane. Lata ta piosenka tutaj na głośnikach, mamy tutaj bardzo mocno wyjebane. Lata ta piosenka tutaj na głośnikach, mamy tutaj bardzo mocno wyjebane. Lata ta piosenka tutaj na głośnikach, mamy tutaj bardzo mocno wyjebane. Lata ta piosenka tutaj na głośnikach, mamy tutaj bardzo mocno wyjebane. Lata ta piosenka tutaj na głośnikach, mamy tutaj bardzo mocno wyjebane. Szkoła nie była potrzebna do niczego, bo mamy kasę, mamy flik. Szkoła nie była potrzebna, bo mamy kasę, mamy tutaj zajebisty tutaj flik. Szkoła nie była potrzebna do niczego, mamy kasę, mamy tutaj zajebisty tutaj flik. Szkoła nie była potrzebna do niczego, mamy kasę, mamy tutaj zajebisty, zajebisty tutaj plik. Szkoła nie była potrzebna do niczego, mamy kasę, mamy tutaj zajebisty tutaj plik. Szkoła nie była potrzebna do niczego, mamy kasę, mamy tutaj zajebisty tutaj plik. Szkoła nie była potrzebna do niczego, mamy kasę, mamy tutaj zajebisty tutaj plik. Szkoła nie była potrzebna do niczego, mamy kasę, mamy tutaj zajebisty tutaj plik. Szkoła nie była tutaj potrzebna, żeby to muzyka leciała w radiach. Szkoła nie była tutaj potrzebna, żeby muzyka leciała tutaj w radiach. Szkoła nie była tutaj potrzebna, żeby, żeby muzyka leciała tutaj w radiach. Szkoła nie była potrzebna, żeby muzyka leciała tutaj w radiach. Robimy muzę, mamy tutaj bardzo mocno wyjebane. Latamy tutaj na autotune, bo mamy dalej mocno wyjebane. Mamy tutaj w chuju to, to co się dzieje tutaj dookoła. Bo my robimy muzę, mamy dalej tutaj bardzo mocno tutaj wyjebane. Szkoła nie była potrzebna do niczego.